Witamy bardzo serdecznie. Ze mną Patryk Kacprowicz za kamerami i ja przed pięknym, starym, zabytkowym dworkiem. Znajdujemy się dokładnie na trasie Włocławek Brześć Kujawski w małej miejscowości, miejscowości wsi Pikutkowo. Pikutkowo na zakręcie znajduje się właśnie ten dworek. Dlaczego chcemy pokazać ten straszący, podobno straszący swoim wyglądem piękny dworek z końca dziewiętnastego wieku, z początku dwudziestego. Zobaczcie Państwo, jeszcze kilkanaście lat temu ten dworek stał cały, obecnie niszczeje. Dziwimy się, że dlaczego nikt tego nie, nie naprawia, nie remontuje. Z dnia na dzień coraz bardziej niszczeje. Ogród, który kiedyś tu był piękny, jest zarośnięty przez chaszcze i niestety dostępu do niego nie ma. Zaraz wejdziemy do środka i zobaczycie Państwo, jak to wygląda. Naprawdę budowa, jaka, tego, jaka była owego czasu, jest naprawdę majstersztyk. Zobaczcie piękne kolumny podtrzymujące dach tutaj, ganeczek, drzwi dębowe, futryny. Może, Patryk, wejdziemy do środka i pokażemy, jak to wygląda.
Tak, tak, zdecydowanie.
Ojejku, słuchajcie Państwo, nie wiem, czy możemy tu wejść, bo widzę, że wisi sufit. Sufit wisi. Widać to makabrycznie, ale nie jest tak źle. Widać było tutaj, że tu było takie główne wejście. Po prawej stronie mamy pokój jeden, pokój drugi. Wszystko jest już pozawalane. Myślę, że na głowę nam nic nie poleci, aczkolwiek warto byłoby pokazać. Zobaczcie Państwo, wszystko niszczeje. Po prawej stronie mamy jeszcze, Patryk, zobacz, kaflowy piec, ale niestety nie ma już drzwiczek. Drzwiczki takie są, były tutaj metalowe na pewno. Miłośnicy złomu i miłośnicy, yy, jak to się mówi, starych rzeczy. Firanki, jeszcze oryginalne yy, firanki, yy, nie stylonowe, tylko takie. Zobaczcie Państwo, jak one były pięknie wykończone, framugi, okna.
Te okna, kurczę, naprawdę.
Patryk, zobacz, naprawdę to jest coś pięknego.
No teraz wiadomo, że to drewno jest przestarzałe, ale jakby było faktycznie zimpregnowane, ładnie naolejone, to naprawdę ślicznie to wszystko wygląda.
Y, y, zobacz, Patryk, teraz futryny. Ta futryna to jest futryna, która jest okala cały, cały mur. I tak naprawdę zobaczcie Państwo, wszystko trzyma się na tej futrynie. Ściany pękają. Oczywiście stropy są, stropy są z drewna, yy, przybitka z trzciny i tynk. Yy, wszystko spada. Zobaczcie Państwo, wszystko spada, yy, dlatego że nie było tu, yy, nie był robiony yy, dach. Kurczę, nie wiem, czy możemy tu wejść, bo wygląda to makabrycznie. Futryny.
Futryna również podobna jak tam. Krokwie pospadały z góry. Naprawdę jest to w stanie opłakanym, ale to był naprawdę śliczny dworek. I tak naprawdę jeździliśmy bardzo często, tutaj nie było okazji i z roku na rok yy, widzieliśmy, jak to niszczeje i ze względu na, yy, że chcieliśmy pokazać, bo to jest yy, historia nasza, która yy, niestety, ja spróbuję jakoś tu wejść, zobaczyć, czy się tutaj nic nie dzieje.
No, tutaj się strasznie zerwał.
Nie wiem, czy tu jest to podpiwniczone, ale tutaj nie jest podpiwniczone. Podłogi są totalnie zgniłe. Wszystko wisi. Zaraz może się zawalić. O, tu jest jeszcze jedno wejście. Czyli tamto wejście było główne. Tu było wejście z prawej strony. Również piękne drzwi. Myślę, że to są drzwi dębowe. Zobaczcie Państwo, jak to jest wykończone. To jest naprawdę korniki, co prawda zjadły.
Piękne drzwi.
Myślę, że ponad sto lat to ma. Podobnie zobacz, jaka tu jest piękna framuga. Piękna framuga. Co prawda już y, ktoś lakierował to zwykłą farbą, bo to było w kolorze drzewa w jakimś lakierze. O, Patryk, zobacz. Mamy tutaj wejście na górę. Y, nie wiem, czy możemy wejść.
Wejść możemy, ale czy spadniemy, to jest... To jest...
Y, wiesz co, Patryk, to ja może pójdę pierwszy, albo ty idź pierwszy, a ja pójdę za tobą.
Dobra, a ja później ci...
I zobacz tam, uważaj, jak to tam wygląda. Tu jakieś było zachowanko.
No, schody są całkiem w niezłym stanie, są bardzo wąskie, ale nie są strome.
Ale jakie wąskie.
Ale stopnie nie są...
Nie są strome, ale bardzo wąskie.
Z...
Te, te schody mają gdzieś około może siedemdziesiąt centymetrów.
Tak. Na małe stópki. Ojej, ale tu widać to wszystko zawalone teraz spod spodu.
O kurczę. Faktycznie uważaj, Patryk, delikatnie, żebyśmy tutaj nie polecieli na dół, bo tu jest wszystko w stanie, w stanie masakrycznym.
Tak, ja zniżę troszeczkę gimbala. Tak, ja...
Zobaczcie, stare meble jakieś jeszcze tam leżą. Ja delikatnie pójdę w tą stronę, zobaczę, co tu jest. Jakieś chyba okno, wiesz co, to jest framuga, bo fajne są półokrągłe okna. Tam był piękny y, taras i półokrągłe y, drewniane okna. Widzę, ktoś kiedyś próbował to zabezpieczać, bo zobacz, y, te framugi, które są, wiesz co, ja nie będę obciążał, ja zejdę z tego, bo tu widzę trzeszczy wszystko, żebyśmy razem nie wchodzili, bo może się stać, że polecimy w dół.
Dobrze.
Y, jakbyś mógł, uważaj, nie wchodź na to, tylko bardziej do tyłu idź.
Ojej, ale tu widać piękną szafę. Rozwalona w tym pomieszczeniu.
Tak.
No nie wejdziemy tam.
I zobacz po drugiej stronie piękne łuki, y, futryny łukowe, z tym, że tam już było coś zabezpieczane.
Tak, tak, może żeby ktoś nie wchodził.
Tak. Zobacz, Patryk, tu była folia, czyli owego czasu ktoś próbował to jednak zabezpieczyć, ale niestety nie było, nie było tutaj możliwości, bo patrzcie, te wszystkie krokwie, to wszystko leci, dachówki No jest masakra, no masakra.
Możliwe, że jakieś biuro albo sypialnia.
Myślę, że już się tego nie opłaca odnawiać. Patrz, tu ktoś porobił krokwie, żeby to podtrzymać.
Nie, no zdecydowanie tutaj.
Ja delikatnie pójdę tu, bo to się wszystko trzęsie.
No, trzeba pomału <laughs> chodzić, bo,
To wszystko trzęsie, musimy chodzić pojedynczo. Zobaczcie, tu jest następne pomieszczenie i tutaj już niestety, ale nic nie ma.
bo można się...
Ktoś podstawił drobinę. Zobacz, Patryk, jaki dziwny ten komin jest. On jest tak budowany, yy, na dole jest szeroki, a na końcu się zwężał.
Zaraz podjedziemy do góry.
Okej.
Ja to pokażę. Faktycznie.
No, tutaj jest następne pomieszczenie. Musimy wejść od drugiej strony i zobaczyć, jak to wygląda. Ja się odsunę, a ty, Patryk, tu sfilmuj to.
A ja pokażę teraz tutaj ten spód. Ojej, ale tu jest wszystko zawalone.
Ale zobacz, co ja tu znalazłem. Wiesz, co to jest za blacha?
Nie mam pojęcia.
Jakaś, jakiś, patrz, nadruk metalowy, bardzo stary, to jest blacha cynkowa. Cynk S, S coś tam, R Warszawa.
No już zaraz to...
Widziałeś? To jest,
Zaraz tą blachę sobie...
to jest blacha cała cynkowana. To nie jest ocynkowana, tylko to jest blacha cynkowa. Cynkownia Warszawa.
Tak, S and R tutaj jest.
No. Także to jest... Musiały być prawdopodobnie wykończenia. Bardzo często w starych tych domach były z miedzi, aczkolwiek tu jest z blachy typowo nieocynkowanej, tylko to jest cynkowa. No to jest taka ciekawostka. Fabryka. Możemy w tym momencie, patrz, następny jakiś mebel. No jest ruina, ale gzymsy były takie. To był jakiś kredens, podejrzewam. Zobaczcie, piękne półokrągłe okna, cokolwiek, co prawda już tutaj ktoś już y, coś kombinował i pozakładał inne, żeby tu nie było, no myślę, że ktoś może próbował, że opłaca się to naprawiać, ale widać, te ściany się zaczynają pochylać już.
Tak. Ja jeszcze złapię kadr tutaj u góry na tą dachówkę, która odpada na ten dach.
Niestety nie ma zwieńczenia. Słuchajcie, no
Będziemy mogli zobaczyć sobie. Postaram się Państwu pokazać.
myślę, że pójdziemy na dół, Patryk. Myślę, że pójdziemy na dół i zobaczymy, co się dzieje na dole. Tak naprawdę od strony ulicy wygląda to nieźle, natomiast od strony yy, podwórka, czyli wewnętrznej, wewnętrznej strony jest to makabryczne.
Okej, no to idziemy do pozostałych pomieszczeń.
O kurczę, trzeszczy wszystko. Ja muszę pomału iść, bo
Zejdź pierwszy, ja pójdę zaraz za tobą.
te schody są spróchniałe, dlatego będziemy chodzić pojedynczo, żeby nie wydarzyło się coś, że wpadniemy do środka. Dobra, ja jestem na dole. No tu podłogi przegniły totalnie.
Tu też jakieś zachowanko było pod schodami. Też jakiś stary mebel. Jakaś półka zrobiona. No, idziemy dalej. O, Patryk, jednak był, było podpiwniczenie. Zobaczę, czy to się, czy można po tym wejść. Nie, tu jest nie tak źle. Jest podpiwniczenie, jest piwnica, są schody i jest tutaj zalane wszystko wodą. No, niestety. Niestety, ale tu jest zalane wodą. Było dość głęboko. Ta piwnica nie jest pod całym tym, jest tylko pod tą częścią. No. I tutaj następne pomieszczenie, które widzieliśmy z góry, ale wszystko jest przywalone.
A, to jest to zawalone. I tu nawet dostępu nie ma.
Tak, nie ma możliwości wejścia, otworzenia. A, zobaczcie, wszędzie ja zwracam uwagę właśnie na te y, framugi, które są wykończone naprawdę pięknie. Tu jakieś zachowanko było. Mi się wydaje, że tutaj była kuchnia. Dlaczego? Bo wszystko jest wymalowane na biało, na jasno.
A, to mógł być jakiś składzik z jakimiś, jakaś spiżarnia, coś takiego.
A tu tak, to była tak spiżarnia, dokładnie. I tu jest chyba spiżarnia. Tak by to wychodziło.
Tak, bo to takie małe pomieszczenie.
Powiem, że ten dom jest bardzo duży.
Widać nawet ślady półek, wiesz, jak się przyjrzymy przy ścianach, to musiała być spiżarnia, bo...
Tak? No. Y, mi się wydaje, że spiżarnia i piwnica była właśnie w kuchni.
A ja jeszcze tutaj pokażę to zawalone pomieszczenie, które widzieliśmy od góry.
Tylko mnie dziwi tak, bo patrz, tu jest miejsce po kuchni, bo tu jest komin.
No, tutaj nie ma przejścia, jest totalnie zawalone.
No, tu to samo deski. Wszystko, co za- zaczęło lecieć, to wszystko gnije. Dobra, idziemy dalej.
O, jeszcze pokażemy ten sufit, który jest totalnie przegnity tutaj.
No, niestety.
Ledwo się trzyma. No, mogliby tu jakieś horrory kręcić, nie?
I tam, gdzie...
Jakby, jakby ktoś się uparł.
No, powiem, że naprawdę jest jakieś buty damskie. Tak naprawdę już tutaj nic nie ma, bo o, jest drugi but do pary.
Jeszcze możemy podejść od tylnej strony, bo tak jak widzieliśmy u góry to zawalisko, to od tamtej strony też jest jakieś wejście.
Od tamtej strony od tyłu mówisz, Patryk, ale wiesz co, idźmy po kolei może.
Tak, tak.
Najpierw pójdźmy od tej strony podwórka. Czyli wychodzimy tutaj i tu było następne przejście, ale nie wiem, czy my tu przejdziemy, bo tu jest naprawdę kupę drzewek.
Busz.
Dąb, no tam piękny dąb rośnie również. Bardzo duży. Czyli wchodzimy jeszcze raz.
Ja jeszcze tutaj złapię ten cały dworek.
Dworek jest śliczny, naprawdę, słuchajcie, z pięknej cegły czerwonej, chyba bojańczykowską i wykończenie.
Będę chciał pokazać właśnie.
Zobaczcie, jak to jest wykończone. Te gzymsy. Yy, naprawdę robota majstersztyk.
No, Rzymianie by powiedzieli, my robiliśmy lepsze i dużo wcześniej, ale, ale ładny jest ten dworek.
Dobra, wychodzimy, Patryk, na zewnątrz i przejdziemy z drugiej strony, bo tutaj niestety, no patrz, tabelka poleciała z góry, widzisz? To jest dokładnie ta krokiew, która trzymała, no ale na głowę chyba nam nie poleci.
Tak, tu, tu w ogóle już wszystko tak wisi, że jakby zaraz chciało spaść na głowę, więc ulatniamy się stąd.
Tutaj, patrz, stary stolik, krzesło.
No i oczywiście wychodzimy na zewnątrz. Zobaczcie, nawet już brzozy wyrosły między, yy, między drzewem, między, yy, między cegłami. Fajny tarasik tam był u góry. Śliczne, naprawdę śliczne. Przyroda wszędzie, wszędzie rośnie. Dobra, to co, idziemy na drugą stronę.
Tak.
Jesteśmy w tej chwili w tej części, gdzie były te drzwi, czyli
Od drugiej strony budynku można powiedzieć, że od podwórza.
od, z boku. Tak, jesteśmy w tej chwili od podwórza i tutaj
Ja teraz, ja teraz właśnie pokazuję to wejście, z którego kręciliśmy na poprzednim wejściu.
i, te, i tu była ta kuchnia, co sugerowaliśmy, że była kuchnia pomalowana na biało. Wszystko, słuchajcie, wszędzie drzewa rosną, na, nawet na, na murach. No tak, widać, o których cegłach mówiłem, że te cegły są niezłe, więc tutaj
I inni też stwierdzili, że są niezłe i sobie je rozbiorą.
tak, rozbiorą. Być może, że to właściciel. Zresztą tak naprawdę nie wiemy, kto jest właścicielem tego, tego dworku.
Więc jeżeli Państwo wiecie, to dawajcie znać.
Próbowaliśmy, tak, próbowaliśmy gdzieś to znaleźć, ale tak naprawdę jest napisane, że dworek jest z początku dwudziestego wieku, końcem dziewiętnastego, to już wiemy. Yy, Aczkolwiek nie wiemy, nie wiemy, kto był właścicielem. Yy, Wiemy, że obok była tutaj też yy, młyn, który też jest
On jest zachowany, widzieliśmy ten młyn, ale ma zerwany dach.
dach, tak, czyli są jakieś budynki mieszkalne, z boku są ten, ale tam ktoś już ma prywatnie. I zobaczcie Państwo, jak to właśnie wygląda. Tam byliśmy u góry. W tej części, gdzie yy, był ten cały dach, to tam jeszcze można było chodzić. Natomiast tutaj na dole jest ta kuchnia z tymi białymi oknami. O, Patryk. W centralnym miejscu zawsze w gospodarstwie była studnia. I mamy tutaj studnię.
I tu też się znajduje studnia.
Tak, znajduje się... O, jeszcze jedno wejście, ale to może najpierw pójdziemy do tej studni, zobaczymy, czy ta studnia ma jakąś wodę, czy to jest tylko szambo, bo <laughs> wiadomo, w dzisiejszych czasach wszędzie jest woda i tak, no nie, jest nawet nie, nie jest źle.
Ale tych cegieł tutaj jest.
No i zobaczcie Państwo, ta studnia miała kiedyś taki kołowrót i to są właśnie deski z jednej strony, drugiej, skręcone na śruby i tutaj była korba i kołowrót i łańcuch, który był, yy, którym nabierało się wodę do kubłów. Ludzie wlewali na kubły, yy, do kubłów, yy, na ramiona i wnosili to do domu. Także to jest taka ciekawa, bardzo ładnie zrobione te kręgi są takie, robota jest yy, taka ładna, półokrągła. Najczęściej ta studnia była przykryta yy, taką drewnianą, yy, drewnianą taką przykryciem.
Pokrywą.
No i tak jak mówię, wałek, kręcioł, łańcuch i się wyciągało wodę.
O, a tam się nawet jabłuszko zachowało jedno.
No tak, jabłuszko się zachowało, tu chyba bez, czy jakieś inne drzewa.
Czerwone.
Wszystko jest, słuchajcie, zarośnięte, strasznie zarośnięte. No wiadomo, że o tam jakieś budynki gospodarcze, ale dobra, wracamy, słuchajcie, do yy, tegoż właśnie dworku i do następnego wejścia. Tutaj mamy wejście, tak, mamy trzy wejścia, czyli główne wejście to było takie ładne wejście, yy, chyba dla gości, bo był piękny ganek, piękne kolumny, yy, te zwieńczenia takie yy, ceglane.
Już trzecie.
Natomiast tutaj to było wyjście yy, dla ludzi, może ktoś tu mieszka?
No już na podwórze, tak?
Na podwórze, tak.
Tutaj. Tutaj mamy dojście do studni, do tej części gospodarczej, do której też pójdziemy za chwilę.
Dokładnie. Pokrzywy, jak zwykle. Jesteśmy już tak. Zobaczymy, co tutaj jest. No i tutaj oczywiście wszystko takie za... O! Jakiś, jakiś oponiarz chyba tutaj.
Mówisz, obsługiwał oponiarz tutaj w pałacyku.
Oponiarz. Pałaczy, w pałacyku oponiarz. <coughs> Zobaczcie Państwo, wszystko zaczyna lecieć.
Król ogumienia mówisz.
Strach wchodzić.
Oj, no właśnie.
Oj, no właśnie, musimy uważać, bo wszystko trzeszczy. I również jakieś pomieszczenie. Nie będziemy tu wchodzić, bo jest bardzo niebezpiecznie, bo tutaj już w tej chwili cały ten strop zaczyna się sypać.
No i widać, że się...
No jeden wielki bałagan. A tutaj po tej stronie to jest właśnie to zawalisko. Tam byliśmy u góry. Może Patryk uważaj, bo tu są belki, żeby te belki na ciebie nie poleciały. Ale tu jest dokładnie ta góra i to zawalisko, które patrzyliśmy z góry.
Tak, to jest to zawalisko. I nawet teraz spoglądamy właśnie na ten punkt, gdzie staliśmy u góry.
No.
Ja jeszcze pokażę to z tej strony. No strasznie to wygląda. Powiem szczerze, że...
Tak, ale wiesz co, patrz Patryk, już patrzę, tutaj jest ta... Tam było to wszystko.
O, tu jest jeszcze jakaś kanapa stara, czy jakiś fotel zachowany. Ojej.
No co ty?
Tak, tu wszystko przygniecione. Tu słabo widać, ja może troszeczkę postaram się poświecić.
Mhm. A może z okna będzie lepiej? Zobacz, tam jest okno.
Też możemy wejść. No tu wszystko widać, jest zawalone.
Nie, nie wchodź, bo to jest bardzo niebezpieczne.
No oczywiście ja nie będę tutaj wchodził, aż tak szalony to nie jestem. Ale czuć tą stęchliznę, taką wilgoć, takiego grzyba, jak się wchodzi do takich starych pomieszczeń.
No niestety, wilgoć. No niestety.
Naprawdę.
Ale patrz Patryk, tam są jakieś budynki. Albo to są budynki gospodarcze, albo to są...
Tak, to jest ta część gospodarcza.
Tak, zobaczymy.
Między młynem a tym dworkiem.
Dokładnie.
Młyn, dlaczego mówimy o młynie? Bo yy, z tego co wiadomo, jak przejeżdżamy ulicą, to go widać i tam chyba jest jakaś prywatna teraz posesja.
Tam... Tak, ale to jest, mi się wydaje, że to było jednej osoby. To musiała być osoba dość zamożna, z dużą ilością ziemi yy, i gospodarką bardzo, bo tam są też pomieszczenia.
Tak.
Aczkolwiek tutaj, z tego co, co mi się wydaje, to tam są pomieszczenia inwentarskie. O, Patryk, a zobacz, co tam jest.
No zobaczymy, przejdziemy się.
Popatrz, tam jest ciekawy budynek. Wiesz co, podejdźmy.
Mi to wygląda jakby jakaś wędzarnia albo piec do chleba z tej perspektywy.
Yy, wiesz co, mi się wydaje, że to nie jest wędzarnia, tylko to jest tak zwane, yy, wiesz co, To było takie klepisko, czyli takie pomieszczenie pod ziemią, ziemianka tak zwana. Tak, zobacz, to jest ziemianka i, i tu było wejście i pod spodem to było przykryte całe i to była typowa ziemianka.
A, tak, to jest ziemianka, faktycznie, teraz tutaj widać.
Tu są wszędzie pokrzywy. Uważaj, Patryk, ręce do góry.
Ojaj, fajnie.
No. I to było zejście do ziemianki, yy, drewniane prawdopodobnie drzwi i tam yy, w takich ziemiankach gospodarze trzymali jakieś, powiedzmy, zapasy, mięso wędzone.
Jakieś zapasy. Jakaś żywność.
Tak, bo mięso kiedyś się po prostu wędziło, suszyło i to wyglądało tak, jak wyglądało. Popatrz, ten dąb, który tu stoi, jest potężny.
No tu widzimy też zarośnięte tutaj.
Podejrzewam, że pamięta te czasy. No i dzisiaj, dzisiaj wszędzie porozsiewały się te małe dąbczaki, ale naprawdę jest to drzewo z tamtych czasów.
Oj tak, jest potężny faktycznie.
Dobra, idziemy zobaczyć do tych budynków inwentarskich. Tak mi się wydaje. Albo to są jakieś budynki dla może jakichś pracowników? Nie wiem.
Mogło tak być.
Zaraz zobaczymy. No. Tak, wszystko było...
Oj, też pozawalane wszystko.
Tak, wszystko jest pozawalane, aczkolwiek też częściowo było robione cegły i również ta fajna, yy, fajne sklepienia nad, yy, nad drzwiami charakterystyczne z cegły, aczkolwiek tu już widać, że nie jest to z takiej cegły, bo tu już jest cegła cementowa, czyli gorszej jakości. Zobaczymy, co tu jest. Ale wiesz co, to chyba są budynki inwentarskie, bo widać, ja to odsunę, Patryk.
Tak, tu widać jeszcze takie małe drzwiczki, jak dla jakiejś trzody chlewnej.
Odsunę, Patryk, to, a ty wejdziesz do tego.
Ja jeszcze tutaj złapię te drzwi, tak jak widzicie.
Tak, ale to jest łamane, wiesz? Te drzwi są łamane do połowy.
A tu jest wejście. O, dziękuję szanowny dżentelmenie za wpuszczenie mnie do środka.
Ja wezmę. Proszę bardzo. Kamery przodem.
Tak, tak.
No właśnie, co tu jest?
No tu mamy pomieszczenie.
A nie, tak, zobacz, tu są chlewnie. Patryk, tu są chlewnie, bo widać koryta. O kurczę, to patrz. Tu są chlewnie, które były. Ściany już są, ledwie się to wszystko trzyma. Dobrze, to jest podparte na, na tej rurze, bo tak na...
Ale zobacz, że już dach jest tutaj wylany, tak?
Tak, tu już jest, ktoś widać, to już były nowsze czasy, bo jest tu żelbeton, czyli...
Albo mogło to się zawalić i ktoś po prostu wylał żelbetonem tutaj, nie?
Tak, ale patrz, tam też jest żelbeton, ale już ściany i to wszystko, wiesz, poleciało. Aczkolwiek tutaj jest podczepione tą rurą i to sklepienie trzyma się na tej rurze, bo tu są tregry, więc jest jakaś konstrukcja i dlatego to się trzyma. Ale jeżeli ta ściana poleci, to podejrzewam, że wszystko pójdzie.
To runie.
Runie, bo to się trzyma tak, jak się trzyma. Pustak żużlowy, czyli to są już czasy komunistyczne, te czasy P R L-owskie.
Możliwe, że ktoś to przedzielał, wiesz, to było przerabiane, no bo tam widzimy cegłę na tamtej ścianie, prawda?
Tak, mogła być przerabiane. Wiesz, ja nie wiem, a może faktycznie były tu jakieś budynki czy pomieszczenia dla służby, a potem ktoś y, zrobił to jako budynki gospodarcze.
Tak, no tu chyba chlewnia raczej, nie?
Chlewnia, tak, bo koryta, tu były kojce, bo tu widać, że
No to możliwe, że typowo wołowina.
Raczej wieprzowinka mi się wydaje, bo to dla krowy to jest, na krowy to jest za małe, to jest na świnki.
A może być to i to. Chociaż my się nie znamy, to...
Dobra, Patryk, idziemy dalej, zobaczymy, co tutaj jeszcze możemy zauważyć. Aczkolwiek pokazujemy właśnie zagrodę, taka typowa zagroda, yy, która yy, była w tamtych czasach, nie? Czyli tak jak mówię, studia na środku, no tu też jakieś pomieszczenie, ale nie wiadomo, co tutaj było. Butelki, śmieci, no niestety, nic innego. Saletra, ale to już są dzisiejsze czasy. Może jakieś zabytkowe butelki po wódce, może jakaś orężada?
Hmm.
No niestety. Tak jak tam znaleźliśmy tą ciekawą blachę z nadrukiem Cynkowni Warszawskiej, to już jest wszystko tutaj. Już takich jak ja to musiało być tu więcej, którzy
To co cenne, to już dawno powynosili.
tak, pozabierano. Dobra, ja to przytrzymam.
Dzięki.
Także słuchajcie Państwo, myślę, że pomalutku będziemy kończyć. Tak naprawdę, jeżeli byście chcieli zobaczyć, jak wyglądał ten budynek yy, w tamtych czasach, to jest książka yy, pana yy, Janusza Sieraczkiewicza. To jest taki człowiek, fotograf włocławski, który, pana Jana Sieraczkiewicza, który dokumentował wiele takich włocławskich i podwłocławskich dworków, pięknych budynków.
Pana Jana Sieraczka.
I to jest chyba książka, album, który się nazywa Piękno, Piękno Kuja, Kujawskiej, Kuja, tak, Kujaw, i tam jest między innymi pokazany.
To jest album ze zdjęciami, tak. Włocławka i okolic, czy coś takiego. Wstawimy na ekranie. Jak będziemy montować, to wstawimy to, ten album.
Tak, myślę, że my tą książkę gdzieś mamy.
Mamy, oczywiście, że mamy, ja ją przeglądałem.
Naprawdę polecamy, bo to jest człowiek, który wszystko dokumentuje z dawnych czasów, z dzisiejszych i próbuje zachować podobnie jak my. My dlaczego chcemy? No bo tak naprawdę być może za, za rok już tego dworku nie będzie. A to jest bardzo ciekawy budynek.
O, jeszcze tak jak mówiłeś, dziesięć lat temu to naprawdę to wyglądało całkiem okazale i my byliśmy aż w szoku, bo przejeżdżamy tutaj, bo to jest trasa nad Jezioro Głuszyńskie i trasa na Poznań, także przejeżdżamy tutaj bardzo często. No i wspominałeś o tym, że kurczę, jeszcze tak z dziesięć lat temu ten dworek był tak piękny, że aż dziwne, że nikt tutaj nie chciał wykupić tego terenu i nie przerobić chociażby na jakąś restaurację.
Restaurację, tak, bo naprawdę jest potencjał niesamowity.
Zwłaszcza trzeba dodać, że jesteśmy w, po, w pobliżu autostrady A jeden, prawda?
Jeden, dokładnie.
I zaraz jest węzeł zjazdowy, więc idealne miejsce.
Ale tak naprawdę jeździliśmy tu bardzo często i od ulicy wygląda, że ten budynek jest cały. Natomiast jeżeli weszliśmy tutaj, to yy, przeszło nasze, yy, przeszło nasze zaskoczenie, że z zewnątrz, gdzie byliśmy yy, przy tym ganku, yy, wyglądało to naprawdę nieźle.
No widać, jak jest cały od tej strony ulicy, właśnie wygląda, jakby był kompletny.
Natomiast tutaj jest to totalna...
No ale od strony podwórza jest tragedia, jest wszystko pozawalane, tak jak tu widzimy, tak?
Także myślę, że jeszcze pokażemy mniej więcej, jak to wygląda. Cegły, cegły, lepsze, gorsze, ale cegły były niezłe. To chyba są cegły tak zwane bojańczykowskie, bo u nas w Włocławku była taka sławna cegielnia Bojańczyka. Zresztą mamy nawet browar, browar B, który był budowany z cegły bojańczykowskiej. Także słuchajcie, myślę, że to byłoby na tyle. Pokazaliśmy fajny dworek, który ni- niestety już niszczeje i za, mówię tak jak powiem, za, za moment yy, będzie tutaj praktycznie gruzowisko, dlatego
Gruzowisko. Śpieszcie się, jeżeli chcecie go jeszcze zobaczyć, bo z dnia na dzień jest coraz gorzej, może za rok go już nie być. No i co? Tym akcentem żegnamy się z Państwem. Dziękujemy, że byliście w kolejnym odcinku z nami. Jeżeli lubicie filmy w tych klimatach, no to zapraszamy do poprzedniego filmu, gdzie pokazywaliśmy opuszczony ośrodek na Jeziorze Głuszyńskim.
tak jest. No to co?
Zapraszamy i wszystkiego dobrego.
Dziękuję, pozdrawiamy, wszystkiego dobrego.